Witam. Taka ciekawostka, chciałem Wam pokazać, jak się dzisiaj części produkuje. To jest tarcza sprzęgłowa firmy Valeo, wyprodukowana 4.8.22 i widać po jej stanie, że to jest praktycznie nówka. Kolega nią przejeździł niecałe 30 tysięcy kilometrów w Alfie 147 1.9 dieselek i zobaczcie, co się stało. Normalnie nie wiem, kto to zaprojektował, jak to jest wykonane, co to w ogóle ma być, ale przecież dla tych, co może mają mniejsze pojęcie o tych rzeczach, tutaj wchodzi wałek sprzęgłowy w skrzyni biegów i on przenosi cały moment obrotowy, całą moc, wiadomo, silnika, potem na koła przez skrzynię biegów, czyli tutaj na sprzęgło, wiadomo, na tarczę sprzęgłową. I to, zobaczcie, co się z tym stało. To już waliło, są ślady, jak to rypało. I w końcu, jak redukował z jedynki na dwójkę, wcisnął sprzęgiełko, opuścił i, znaczy redukował, zmieniał bieg na dwójkę, puścił sprzęgiełko i zobaczcie co, i zaczęło terkotać, ten odgłos, samochód nie jedzie. W pierwszej chwili to myślałem, że tu mu obrobiło wieloklin jakimś cudem, ale tu dosłownie zobaczcie, co się stało. Jak to jest wykonane. Kto to tak zaprojektował? Ja to nie wiem. Dramat. Dla tych, co może mają mniejsze pojęcie o takich rzeczach, mogę pokazać jako ciekawostkę. To jest moja tarcza sprzęgłowa. Wiadomo, i to pracuje na kole dwumasowym, i to na kole dwumasowym. Jak macie koło zamachowe jednomasowe, czyli nie ma dwumasy, to tu na tarczy sprzęgłowej, żeby rekompensować te wibracje, są zawsze sprężyny. Tutaj macie sprężyny przeważnie wtedy. Jak nie ma tych sprężyn i macie tego typu tarczę bez sprężyn, no to taka tarcza pracuje na kole dwumasowym. I tu jest też tarcza sprzęgłowa z koła dwumasowego z mojej Omegi 2.2 benzynka. Benzynka nie ma takiego momentu obrotowego, żeby aż takie większe siły przenosiła, jak to w dieslu jest, z niskich obrotów. A zobaczcie sobie, jak się to kiedyś robiło. To jest tarcza już widzicie, jaka wyjechana. Ona ma z 25 lat około, nie wiem, to jest 99, może 2000 rok tarcza. Coś około, w każdym bądź razie zobaczcie sobie, to jest jeden cały odlew. Dopiero tutaj są nity na te listki do mocowania okładziny ciernej, ale tu jest to w całości. Tu się nie ma prawa takie coś wydarzyć, przecież to jakie to musi siły przenosić. W ogóle jaka jest grubość tego elementu. Zobaczcie sobie tą ściankę, a tutaj to jest normalnie, już nie wspomnę o tym, że to cieniusieńka blaszeczka jest. To nie wiem, po prostu nie wiem. Może mi ktoś potrafi wytłumaczyć, jaki jest inny zamysł niż taki, żeby to się szybko zepsuło.
Redukcja masy też wątpię, bo to są różnice, no jest, ta jest cięższa, wiadomo, przez to, że to taki odlew duży, no ale bez przesady. To jest wieczne, dopóki się nie wytrze okładzina. Na to już nie wspomnę o tym, że zęby też są, mniej tych zębów, ale są pokaźniejsze. Tutaj ten wieloklinik taki delikatny, że szok. Dobra, to taka ciekawostka a propos, nie wiem, czy tylko firma Valeo robi tego typu tarcze sprzęgłowe, takie wynalazki, czy inne też. W tych akurat do takiego autka, do Alfy 147 1.9 dieselek, ale no dla mnie to jest, jak to zobaczyłem, to mówię, aż się muszę podzielić takimi ciekawostkami. I tutaj nam się teraz obraca sprzęgło, jak puścimy wałek sprzęgłowy, nam się obraca, a samochodzik stoi. I znowu trzeba rozbierać i kupę kasy na... Oczywiście, żeby nie było, żeby ktoś nie powiedział, że może koło dwumasowe było rozwalone, to był cały komplet założony nowy. Koło dwumasowe jest luks. Po prostu znowu była zdjęta skrzynia, założona znowu druga tarcza nowa. <laughs> No dramat. Docisk nawet po prostu śladu nie ma w ogóle używania, żadnych przypaleń, nic. Po prostu stało się coś takiego przy normalnej eksploatacji. Pozdrawiam.